Po raz trzeci będzie pan liderem listy do Parlamentu Europejskiego z województwa kujawsko-pomorskiego, co może wskazywać, że w partii pana praca jest wysoko ceniona w tej izbie.
No, prawdopodobnie tak. Rzeczywiście, owszem, pracuję w Parlamencie Europejskim, moje poprawki są przyjmowane. Jakiś tam wpływ na to, co uchwalił Parlament Europejski w tej kadencji, rzeczywiście miałem.
Jakby mógł pan podsumować ostatnie dwie kadencje, takie ważniejsze rzeczy, jakie udało się osiągnąć.
No, jedną z najważniejszych rzeczy to była poprawka o tym, że Bydgoszcz ma stać się miastem węzłowym sieci TEN-T, transeuropejskiej sieci transportowej. Tę poprawkę udało się uchwalić w Parlamencie Europejskim. Niestety no, w rozmowach, w trilogach już po uchwaleniu przez Parlament Europejski rząd to jakoś przegapił. Nowy rząd pewnie jeszcze nie wiedział, z czym ma do czynienia. Może będzie następna okazja w nowej kadencji. Współpracowałem także przy tworzeniu aktu o sztucznej inteligencji. No to chyba najważniejszy akt, który stworzył ten parlament. No, poza całym Zielonym Ładem, ale tutaj mogę pochwalić się głosowaniami przeciwko wszystkim elementom Zielonego Ładu.
A właśnie, odnośnie tego trilogu, czyli można powiedzieć, że na naszą niekorzyść działało to, że akurat w tym momencie mieliśmy zmianę władzy, że jedna ekipa odchodziła, przychodziła druga.
No prawdopodobnie tak. I nowa ekipa nie zauważyła, że jest tutaj taki istotny element dla Polski, dla Bydgoszczy, zresztą z poparciem Kujawsko-Pomorskiego Sejmiku.
A jakby właśnie wspomniał pan o tej sztucznej inteligencji, co można by powiedzieć, na czym polega ta wyjątkowość tego europejskiego aktu w skali świata?
No, na tym, że on w ogóle jest. Sztuczna inteligencja to jest coś, czego dokładnie jeszcze nie znamy, bo to właśnie powstaje, ale wiemy jedno, że będzie miała wpływ na każdą dziedzinę naszego życia. Te ramy, które uchwalił Parlament Europejski, to pierwsza taka ustawa na świecie, która oczywiście będzie zmieniana wraz z rozwojem tej technologii. No ale pierwsze ramy są, wiemy, podzieliliśmy użytkowników i producentów sztucznej inteligencji w zależności od ryzyka, na jakie narażają konsumentów. Myślę, że to jest no, dość zasadniczy akt.